Hejka, ja jestem Mary i dziś kontynuujemy serię z przymierzaniem ubrań. Tym razem weźmiemy na tapetę Shopee i zmierzymy kilka ubrań właśnie od nich. Od razu Wam powiem, że zamówiłam trzy rzeczy. Są to kolarki, bluzka, a także taki kombinezon. Wydałam na to, słuchajcie, stówkę i to, co trzeba od razu zaznaczyć, to jest to, że to nie są, słuchajcie, polskie produkty. Są to chyba produkty, które szły z Chin, tak mniemam, bo są tutaj takie chińskie znaczki. I jest to, słuchajcie, jeden sklep i jest to sklep Lovito. Lovito, <laughs> jakby się nie czytało, napisane jest Lovito. Słuchajcie, jakiś czas temu właśnie w aplikacji Shopee, jak weszliście, to nie wiem, czy nadal jest ta zakładka, sprawdzę, jeżeli będzie, to Wam tutaj zrobię screena. Była taka zakładka modowe trendy, coś takiego, także stwierdziłam, że przetestujemy, zobaczymy, weźmiemy tylko trzy rzeczy na próbę, bo podejrzewam, że składy też nie są jakieś super, będziemy to zaraz sprawdzać. No i co, jestem ciekawa, powiem Wam, że ten kombinezon wydaje mi się przepiękny, przynajmniej na zdjęciu. Standardowo, tak jak w poprzednim odcinku z Sinsayem, słuchajcie, będą pokazane screeny tak, jak wyglądało to na modelce, no i tak, jak wyglądało na mnie. Zobaczymy, wzięłam najmniejsze rozmiary, tak jak powinno być. Ciekawe, czy w ogóle one będą dobre. Jestem ciekawa, czy Wy w ogóle zamawialiście na Shopee cokolwiek. Ja, słuchajcie, często zamawiam a to kawkę, a to jakieś orzechy, bo fajnie te kupony wchodzą. Powiem Wam, że na początku tak do Shopee byłam nastawiona średnio, szczególnie przez te reklamy, przez ten hejt, który właśnie poszedł na nich, ale jak tak zaczęłam sprawdzać właśnie te kupony, to, że ta dostawa jest tania, właściwie tania, 0 zł, za 0 zł tam przy osiągnięciu pewnego limitu, z tego co pamiętam, no to się skusiłam i stwierdziłam, że przetestujemy też właśnie te ubrania i to będzie fajna kontynuacja serii. W ogóle dajcie znać, jaki sklep testujemy następnym razem. No dobra, słuchajcie, zaczniemy sobie od tego kombinezonu, który mi się najbardziej podobał. W ogóle te rzeczy wszystkie przyszły w takich strunowych woreczkach, często z Shein też takie przychodzą. No i tak, ogólnie wygląda bardzo ładnie. Z tego co widzę, to właśnie kosztowało jakoś 48 zł i też teraz mniej więcej tyle kosztuje, wszystko Wam napiszę. Mamy tutaj właśnie tą metkę, widzicie, tego sklepu Lovito. Chyba w ogóle same te ubrania tej marki były właśnie w tej kategorii modowe trendy, tak mi się coś wydaje. No i dobra, aha, dobra, wzięłam rozmiar S, ale europejski jest napisane 34, czyli na to by wychodziło, że XS. Może być różnie. Tutaj mamy, słuchajcie, zobaczcie sobie, mamy tutaj suwak. Zobaczymy, czy się będzie odsuwał. Dobra, <laughs> jest ok. Nic się nie zacina, więc fajnie. Zobaczmy jeszcze tu. Aha, tu jest przód, dobra. I co? O, to może być słabe akurat, popatrzcie. Ramionczka się wiąże, nie ma takiego, wiecie, takiej regulacji, a to nam się może rozwiązywać, więc to może być minusem. Jeżeli chodzi o wykonanie, to są jakieś takie pojedyncze nitki, które wychodzą, ale nie jest ich zbyt dużo. No zobaczymy, jestem, słuchajcie, ciekawa. Niby fajnie to wygląda, ale wydaje mi się, że to nie będzie tak mój styl, ale chętnie przymierzę, szczególnie na takie ciepłe dni. No i zobaczmy, tutaj ma takie, słuchajcie, marszczenia. Także tutaj jest chyba gumka? Tak, gumka jest. Dobra.
Nie wiem, słuchajcie, co z tego będzie. Czy będzie dobre w ogóle? Idziemy przymierzyć. Dobra, jeszcze sprawdziłam, słuchajcie, materiał. No i jest słabo, <laughs> bo mamy 98% poliester i 2% spandex, także średnio, średnio. Dobra, słuchajcie, ubrałam się w to i <laughs> szczerze wam powiem, że wyglądam fatalnie, totalnie masakra. No według tej metki to jest XS 34, a według mnie to jest, słuchajcie, taka porządna MK, porządna MK. Tu się nic, słuchajcie, nie da zmniejszyć. Tu wszystko odstaje, bo jest zbyt duże. No powiem wam, że średnio. Średnio, jest po prostu za duże. Ogólnie ten taki materiał jest, wiecie, taki se, nie jest jakiś miły bardzo, nie jest jakiś taki strasznie też twardy, no ale no jest za duże, po prostu nawet jak tutaj zmniejszę, to dobra, tu pójdzie do góry, ale tu nadal jest, słuchajcie, za dużo miejsca, tu jest za dużo miejsca, tu jest po prostu za dużo, <laughs> za dużo tego materiału. Ogólnie śmiesznie, tutaj niby są jakieś takie, wiecie, o jakieś takie na nogawkach, nie wiem co, sznurki, ale one są tylko takie, że wiecie, możecie sobie tutaj zrobić inną kokardkę. Myślałam, że właśnie będzie się dało przez tą gumkę to pociągnąć i będzie się dało to jakoś zmniejszyć, no ale nie, także tu jest wszystko za duże, za duże. Także jeżeli chodzi o rozmiarówkę, to jest mocno zawyżona. Także no cóż, no mi się za bardzo nie podoba. Zwrócić się tego nie da chyba, <laughs> bo chociaż sprawdzę to, słuchajcie, napiszę wam, czy się da zwrócić, bo no jest za duże, jest za duże, słuchajcie. Ale z drugiej strony, może tak na luzie, żeby pochodzić po domu, może nie będzie tak najgorsze. Nie wiem, słuchajcie, dajcie mi znać. Teraz czas na kolejne dwie rzeczy, to będą już właśnie te ostatnie <laughs> dwie rzeczy. Tutaj, słuchajcie, to będzie taki zestawik, nie wiem, co z tego będzie. Tutaj znowu widzicie, mieliśmy taką małą torebkę, woreczek strunowy. I tutaj mieliśmy właśnie te kolarki i powiem wam, że one, tak jak patrzę, to zapowiadają się mega dobrze. Powiem wam, że ten materiał mi się podoba. Oj! <laughs> Oczywiście wszystko mi musiało wypaść. Dobra, wracając. Powiem wam, że te kolarki naprawdę wyglądają dobrze. Tu znowu mamy ten sam rozmiar, czyli niby S, europejski 34, czyli XS i mamy tutaj skład 85% poliester i 15% spandex, made in China. I powiem wam, że może będą dobre, może będą dobre, co myślicie? Mam nadzieję, że tak. Tu fajnie, bo tutaj macie, widzicie, taką gumę już tutaj trzymającą. Odtąd się zaczyna inny materiał, a tu jest taka typowo właśnie guma, więc może fajnie, fajnie przylegać. Także zaraz zobaczymy. I do tego chciałam coś dobrać. Nie było zbyt dużo wyboru, więc wybrałam taką bluzkę. Znowu mamy ten woreczek. I ona jest taka żółta.
I tutaj mamy rozmiar znowu S, europejski 34. I ona jest taka, słuchajcie, kwadratowa. Ten dekolt ma mieć właśnie taki, miała mieć kwadratowy. Fajnie wyglądała na zdjęciu. Ten materiał jest całkiem ciekawy z tego względu, że wiecie co, on jest taki jakby permanentnie, wiecie, taki nieuprasowany, że tak powiem. Ma taką tutaj, widzicie, ciekawą strukturę, także spoko. Dłuższe rękawy, nie jest ona jakaś bardzo długa. No zobaczymy. A czekajcie, zobaczmy jeszcze, jaki to ma skład, bo to też jest ważne. Tylko gdzie to może być? O, tutaj. No cóż, 95% poliester i 5% elastan. Także no cóż, zmierzmy to razem. I dobra, słuchajcie, ten zestaw wygląda w ten sposób. Powiem wam, że nawet mi się podoba. Tą bluzkę na razie tak wpuściłam w te kolarki, żeby wam lepiej pokazać. I tak, kolarki są całkiem fajne, słuchajcie, tutaj wszystko mocno fajnie trzyma. Powiem wam, że mega są takie opięte, mogą być też właśnie na siłkę fajne. Tylko powiem wam, że one się dosyć mocno właśnie napijają i przez to, jeżeli są bardzo mocno napięte, to delikatnie prześwitują, więc może właśnie do jakiejś ciemnej bielizny na wszelki wypadek, do białej raczej nie, ale ogólnie fajnie mi się wydaje, że tą sylwetkę tak, wiecie, modelują trochę, opinają, fajnie, fajnie to wygląda. No i ta bluzka, powiem wam, że tak, przede wszystkim ma ten kwadratowy dekolt, a to jest u mnie pożądane. Ja bardzo, bardzo takie ubrania, słuchajcie, lubię, tylko mało takich ubrań jest. Ostatnio mi się udało kupić jedną bluzkę, słuchajcie, w Stradivariusie, właśnie z tym kwadratowym dekoltem, ale znowu ona ma taki minus, dlatego nie kupiłam innych kolorów, że właśnie ten dekolt kończy się tutaj bardzo wcześnie, więc przez to mi tutaj, wiecie, spada. A tutaj właśnie to jest fajne. Ten rękaw jest taki ciekawy, nie? Tak fajnie to wygląda. Tutaj ma gumkę, więc możemy sobie też podciągnąć, żeby było trochę krótsze, chociaż nie wiem, jak to wygląda, nie, chyba niezbyt dobrze. Ale ogólnie tutaj właśnie można sobie wyregulować. Ciekawie to wygląda, ciekawie. Teraz wam wypuszczę tą bluzkę. Zobaczycie sobie właśnie, jaka jest jej długość. Tak to wygląda. Czyli nie jakaś taka bardzo długa, ale to też nie jest crop top, bo kończy nam się tutaj, więc nawet do zwykłych spodni z niskim stanem to może będzie trochę za krótka. Ale ze średnim, z wysokim stanem będzie super. No powiem Wam, że mega mi się podoba. To mi się podoba. Co prawda materiał mógłby być na przykład bawełną, no ale dobra, to jest Shopee, chiński sklep, więc gdzieś tam ten poliester tutaj mamy grany. Także no całkiem, całkiem. Powiem Wam, że to mi się podoba. Najbardziej z tych trzech rzeczy podoba mi się ta bluzka. Dajcie znać, co Wam się podoba najbardziej, ale mi ta bluzka właśnie podoba się najbardziej. Gdyby te kolarki, słuchajcie, nie prześwitywały, to by były też super, super, ale dobrze, że chociaż nie prześwitują aż tak mocno. Zobaczcie, kto tu w międzyczasie przyszedł. Towarzyszy. Pilnujesz kombinezonu, tak? Ojej, kochaj. No to jest tester Duduś z TikToka, tak? Testujesz ubrania? Sprawdzimy, czy się zaciągają, co?
Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Jeśli lubicie tę serię, to koniecznie kliknijcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, komentarz, wtedy będę wiedziała właśnie, że kontynuować właśnie tę serię z mierzeniem ubrań. No i co, dajcie mi znać, jaki sklep mierzymy następnym razem. Może Bershkę, może Stradivariusa, Cropa, House'a. Dajcie znać, na pewno ten, który się pojawi najczęściej tutaj, czy możecie też pisać na Instagramie, to na pewno przetestujemy właśnie tutaj na kanale wspólnie. No i zapomniałam, dajcie znać, czy te ubrania Wam się podobały, jak wyglądały na mnie, bo jestem ciekawa jak zawsze Waszej opinii.